Witam Państwa, rozmowa dnia, zapraszam 18:10, a w studiu dzisiaj ze mną Łukasz Schreiber, przewodniczący Stałego Komitetu Rady Ministrów, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Witam Pana serdecznie.
Kłaniam się Państwu.
Panie ministrze, parę dni temu otrzymaliśmy oświadczenie. Rektor UMK poinformował w nim, że zawiesza połączenie bydgoskich szpitali Biziela i Jurasza. To oznacza w Pana ocenie koniec fuzji?
No na pewno dużą ulgę dla pracowników tych szpitali, ale przede wszystkim dla mieszkańców Bydgoszczy i całego regionu. Ja myślę, że tak, to jest nie tylko to pismo, które widzieliśmy, to jest także pismo skierowane do ministra zdrowia, więc z którym też rozmawiałem wczoraj i także to pismo otrzymałem. No więc to dobrze, że ta presja wspólna środowisk bydgoskich od kancelarii premiera, gdzie jesteśmy z ministrem Jarkiem Wenderlichem, przez posłów, po bydgoskich samorządowców, po środowisko oczywiście medyczne w Bydgoszczy, jakoś zaskutkowało, bo to naprawdę fatalny pomysł, by rektor Toruńskiego Uniwersytetu decydował ponad głowami mieszkańców, ponad głowami opinii publicznej, ponad głowami pracowników i kadry szpitala o tym, by je łączyć. I to wzbudzało wiele bardzo niepotrzebnych emocji i protestów.
Czyli rozumiem, że to zawieszenie pan minister odbiera jako rzeczywiście postawienie kropki nad tą fuzją.
<laughs> Pani redaktor, no przynajmniej myślę sobie tak, że rektor uniwersytetu, jednak bardzo poważna osoba, profesor, skądinąd znakomity znawca prawa rzymskiego, no, jest osobą taką, no, która szanuje własne słowa i przynajmniej możemy się spodziewać, że w tej kadencji jego, którą sprawuje dzisiaj na UMK, no już ponownie takich prób nie będzie.
Nawiązując do spotkania, które zresztą powstało dzięki Pana inicjatywie, mówię o tym spotkaniu Pana posła Latosa i panów ministrów zdrowia i edukacji.
Tak.
Będzie druga Akademia Medyczna w Bydgoszczy?
Panie redaktor, ja też wolę najpierw jak są jakieś pewne konkrety, później by je przedstawiać. Jedno mogę powiedzieć na pewno. To znaczy, no już niezależnie od tego, kto ma jakie sympatie polityczne, to zarówno minister Przemysław Czarnek, jak i minister Adam Niedzielski są naprawdę, no muszę powiedzieć, takim dużym wsparciem, myślę, dla i bydgoskiej nauki i dla bydgoskich ośrodków medycznych, dla bydgoskich szpitali. No, możemy sobie dużo mówić o inwestycjach, które zostały w ostatnim czasie poczynionych, pieniędzy, które zostały przekazane i tak dalej, ale chyba nie o to teraz chodzi. I na pewno też jest takim jednym z nadrzędnych, absolutnie fundamentalnych zamierzeń rządu, by zwiększyć ilość lekarzy, by zwiększyć ilość pielęgniarek, rzecz jasna, i ludzi wywodzących się ze studiów medycznych. To jest proces długotrwały, bo wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę. Owoce nie przychodzą z dnia na dzień, ani nawet po roku, bo przecież to jest 6 lat nauki, kształcenia, prawda, rok, później kolejny rok stażu, później kolejne 5-6 lat specjalizacji, ale to są, no, myślę, że efekty, które będziemy widzieli na przestrzeni lat. Brakuje nam lekarzy, potrzebne jest to kształcenie. Ja uważam, że Bydgoszcz absolutnie zasługuje na to. Wcale nie chodzi o to, by Toruniowi zabrać, prawda? Nie, to kształcenie powinno być w moim przekonaniu i w Toruniu, i w Bydgoszczy. I niech te uczelnie rywalizują ze sobą o to, kto stworzy lepszą ofertę dla studentów, kto będzie ich bardziej przyciągał, kto będzie bardziej atrakcyjny. A więc absolutnie tak. Natomiast, no mówię, zanim ogłosimy różne dobre wiadomości, trzeba wszystko przygotować.
To jeszcze dopytam, bo słyszymy, że Akademia Medyczna przy uczelni publicznej jest już jakiś wybór wstępny?
Panie redaktor, tak jak <laughs> ja rozumiem, że to jest pani zadanie, natomiast no, moim zadaniem jest jednak to, by doprowadzać sprawy do końca. Rozmowy ze środowiskiem akademickim w Bydgoszczy oczywiście trwają, ale to jest też bardzo trudna, bardzo poważna decyzja, którą muszą podjąć władze danej uczelni. Także chyba nie ma co jakby wyprzedzać biegu wydarzeń, stawiać kogoś w niekomfortowej sytuacji. Ważne jest, żeby ten temat poszedł dalej i tutaj na pewno i z posłem Tomaszem Latosem i z innymi przedstawicielami Prawa i Sprawiedliwości jesteśmy bardzo zdeterminowani, by do tego doprowadzić po prostu.
Panie ministrze, przejdźmy do tematu, który też interesuje i to mocno telewidzów. Będą tańsze bilety w PKP?
Tak, no to jest, odnosi się pani redaktor do tej zapowiedzi pana premiera. Do zapowiedzi, tak.
Od 1 marca.
Od 1 marca, tak się wydaje, będą te bilety no, po cenach z roku 2022.
Tak to możemy określić, najpóźniej od 1 marca. To są działania, które podjął pan premier, oczywiście zainicjował, ale razem z premierem Jackiem Sasinem, z ministrem Andrzejem Adamczykiem, oczywiście z zarządem PKP, no bo inaczej być nie może.
Tutaj nawet pan premier apelował o to, aby zarząd PKP spojrzał też na swoje finanse i szukał oszczędności.
I to też będzie miało miejsce. Będzie także wsparcie budżetowe państwa, bo bez tego się nie obędzie. No, ja też zwrócę uwagę, że już też wcześniej, i stąd trochę może <laughs> takie zaskoczenie, które było po stronie pana premiera i wielu ministrów, bo już wcześniej przekazane w ramach tego budżetu było ponad pół miliarda złotych, właśnie po to, by tych podwyżek nie było. No więc teraz no, spółka oczywiście rządzi się swoimi prawami, podlega pod KSH. No ale teraz od 1 marca mam nadzieję, że wrócimy do tych cen, które były. Oczywiście to czasem w mediach jest w absurdalny sposób przedstawiane. No ja powiem tak, no dla mnie najczęstszą drogą, którą w życiu pokonywałem pociągiem, bardzo no niezliczoną ilość razy, no to jest ta trasa Bydgoszcz-Warszawa. I tutaj w drugiej klasie no, ta cena wzrosła oczywiście, ale z 67 do 75 zł. No nie jest to skok o 100%, prawda? Tylko o 11%.
Choć wskazuje się, że generalnie o 17% te ceny biletów wzrosły.
O 17%, pani redaktor, wzrosły, ale tam, gdzie mamy Pendolino, czy tam Euro Intercity, tak? Natomiast
W tych kolejach szybkich.
na tych najszybszych połączeniach, natomiast Intercity i TLK, no to jest ten wzrost na poziomie 11%. No ale oczywiście on także jest odczuwalny, zwłaszcza dziś.
Są też różne opinie co do tego, skąd ta podwyżka biletów PKP się wzięła w pana ocenie.
No nie, no znaczy tu nie ma różnych opinii, to jest tylko jedna absolutnie jasna sprawa, no kwestia cen energii, tak? No jeżeli te ceny energii wzrosły trzykrotnie pomiędzy rokiem 2019 a dziś, no to każdy może sobie odpowiedzieć na pytanie, jaki to ma wpływ. Pomimo tych dodatkowych środków ze strony państwa, no nie udało się zarządowi spółki zbilansować tych cen. No, to tyle można powiedzieć uczciwie.
Lewica, bo chociażby tutaj w regionie była konferencja nie tak dawno, proponuje, żeby była stawka zerowa VAT na te bilety kolejowe. Jak pan z kolei widzi tę propozycję?
Panie redaktorze, no mamy trochę inny pomysł na to. Ze stawkami zerowymi VAT-u jest tak, że proszę pamiętać, myśmy na szereg produktów je wprowadzili, tak? Cały czas, no choćby ta najbardziej chyba odczuwalna to jest na artykuły spożywcze, zerowy VAT.
Spożywcze.
Tylko tak to jest z Unią, taki jest kompromis także wielu państw, że można tą stawkę zerową dać tylko na określoną ilość produktów.
A więc tutaj chyba lepszym jest rozwiązanie to, które, mówię, doprowadzi do tego samego, a nie trzeba będzie zdejmować tej zerowej stawki VAT-u z czegoś innego. No do produktów spożywczych nie da się dopłacić z budżetu państwa, prawda? Na przykład. Czy nie da się wymóc na sklepach, żeby, nie wiem, zrestrukturyzowały swoją trochę działalność i obniżyły te ceny. W przypadku biletów PKP można to zrobić, czego tam nie można zrobić, więc trzeba podchodzić do tego racjonalnie no ja wiem, że łatwo oczywiście wysuwać najprostsze propozycje, natomiast nie zawsze najprostsza droga jest najlepsza.
Bo to też chodzi o to wsparcie długodystansowe i na to też się wskazuje w tych rozwiązaniach.
Zgadzam się.
Panie ministrze, w czwartek, tak? W czwartek uczestniczył pan w dyskusji Ukraina, walka o niepodległość Europy. Jak Polska dzisiaj pomaga Ukrainie?
No, Polska tutaj chyba nikt nie ma wątpliwości, jest zaangażowana na bardzo wielu frontach. Ja powiem tak, no, pierwszy ten front to jest taki front dyplomatyczny. Ja jestem absolutnie przekonany, że działania, które podejmował i premier Mateusz Morawiecki, to zwrócę Państwu uwagę, ja wiem, że nasza pamięć jest dość krótka dzisiaj w tym zalewie informacji. To był trzeci dzień od agresji Rosji na Ukrainę, kiedy premier rozpoczął tą ofensywę dyplomatyczną od Berlina wtedy, by wstrząsnąć sumieniami Niemców i udał się do kilkunastu innych stolic państw, także prezydent Andrzej Duda. To jest więc pierwszy front. No drugi front to jest ten absolutnie dla nich podstawowy, ten front militarny. To jest też ta presja, którą czyniliśmy, czy w sprawie patriotów. Proszę sobie przypomnieć, jak komentowali to nie tylko opozycja, która zawsze oczywiście jest na nie, ale także wielu ekspertów, że to absurdalny pomysł, że czemu te patrioty mają iść na Ukrainę, chociaż to jest większa i lepsza ochrona także z punktu widzenia Rzeczypospolitej. Udało się do tego doprowadzić.
Jak widać się to udało.
Teraz prowadziliśmy te rozmowy w sprawie przekazania kolejnej partii nowoczesnych czołgów Leopardów, czołgów niemieckiej produkcji. I rzeczywiście koalicja szeregu państw przekaże je, plus Brytyjczycy swoje Challengery. I to jest drugi bardzo, bardzo ważny front. No trzeci front to jest oczywiście ta pomoc humanitarna, prawda? No, Polska naprawdę jest absolutnym gigantem, jeżeli chodzi i z takiej strony się pokazaliśmy całemu światu. Polska, której próbowano, przypomnę, przypisywać łatkę kraju, który zamyka się na uchodźców i tymi pojęciami się bardzo łatwo szermowało. Nie, Polska nigdy się na uchodźców prawdziwych nie zamykała. No właśnie status uchodźcy to jest status człowieka, który ucieka z kraju ogarniętego wojną do najbliższego kraju. I my Dla uchodźców z Ukrainy. No, staraliśmy się im stworzyć drugi dom. Oczywiście część z nich wyjechała.
I cały czas to właściwie czynimy, panie ministrze.
Tak. To jest kilka milionów ludzi, proszę Państwa, którzy się znaleźli w Polsce. Część z nich, rzecz jasna, wybrała drogę bardziej na zachód, pojechała do Niemiec, jeszcze dalej, ale wielu z nich, przecież największa z nich ilość pozostała. No więc Polska naprawdę jest takim mocarstwem humanitarnym, ale i tutaj muszę powiedzieć jedną rzecz, pani redaktor, no naprawdę podziękować raz jeszcze, bo nigdy nie dość tego, każdemu Polakowi, który się w to zaangażował. Każdy ma różne możliwości. Nie każdy był w stanie kogoś przyjąć do mieszkania, ale wielu Polaków to zrobiło. Inni organizowali zbiórki, inni się zaangażowali w przygotowywanie choćby tej pomocy. Także w Bydgoszczy, no wspaniałe obrazki, pamiętamy, jak ludzie się gromadzili na halach, by pomagać. No i wreszcie wsparcie samorządowców. Ja wiem, że tego się może tak na co dzień nie widzi, ale naprawdę wszystkie samorządy, jak patrzę, oczywiście jedne może trochę bardziej, drugie trochę mniej, ale nie o to chodzi, żebyśmy teraz ich w taki sposób dzielili. Wszystkie samorządy naprawdę, przynajmniej w naszym regionie, jak patrzyłem, a mam kontakt z samorządowcami, wspaniale się zaangażowały i za to także im się należą wielkie słowa podziękowania. Sam rząd, rzecz jasna, nie byłby w stanie wiele rzeczy zrobić. Rząd mógł udrożnić przejścia polsko-ukraińskie, prawda? Rząd mógł przygotować ustawę, która pomoże tym ludziom tutaj być, ale pomocy takiej dla wszystkich nie byłby w stanie zorganizować bez tego dodatkowego wsparcia.
I to cieszy, że ta solidarność cały czas jest widoczna, chociażby patrząc na Kujawsko-Pomorskie.
Tak, zwłaszcza że wróg jest dalej bardzo niebezpieczny i to pamiętajmy. I dziś ta wojna na Ukrainie, wbrew temu, co niektórzy próbują mówić, toczy się także o wolność całej Europy, o wolność Polski. No pamiętajmy, w jakiej sytuacji jest Rosja, jak jest zdeterminowana i co zrobi dalej, jeżeli uda jej się podbić Ukrainę. Jeżeli ktoś mówi inaczej, to naprawdę opowiada straszne bzdury, albo służy propagandzie rosyjskiej, albo po prostu kompletnie nie rozumie tego, czym jest Rosja.
Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszej rozmowie dnia.
Dziękuję bardzo.
Łukasz Schreiber, przewodniczący Stałego Komitetu Rady Ministrów, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był Państwa i moim gościem. Dziękuję raz jeszcze.
Kłaniam się, pani redaktor.
Dziękuję Państwu. 18:10. Do zobaczenia.